W dniu dzisiejszym w Sejmie odbywa się bardzo ważna de- debata, debata nad odrzuceniem bądź przyjęciem weta pana prezydenta do ustawy oświatowej. Na podkreślenie zasługuje merytoryczność uzasadnienia tego weta pana prezydenta, bardzo głębokie, bardzo profesjonalne uzasadnienie. A w Sejmie, no cóż, różne głosy dotyczące ewentualności reakcji ugrupowań sejmowych na, na to weto. Przed szereg wyszedł w pewnym momencie pan przewodniczący Olejniczak, deklarując jeszcze właściwie chyba przed podpisaniem, przed podjęciem decyzji pana prezydenta, że Lewica weto prezydenckie tak czy siak odrzuci. Dzisiejsza debata, wczorajsze może głosowanie na komisji sejmowej dowiodło, dowodzi tego, że Lewica tutaj sprawiała pewne nadzieje na, na zmianę tej decyzji, tych zapowiedzi. Natomiast dzisiejsza już debata wskazuje, że jednak, że jednak Lewica poprze odrzucenie weta prezydenckiego do ustawy złej, po prostu złej. Pierwsze komentarze, przypomnę, w trakcie obrad podkomisji, a później komisji sejmowych i, i analizy Biura Analiz Sejmowych nie pozostawiały na tej ustawie suchej nitki, a więc wskazywały na to, że ona jest po prostu ustawą złą, mającą wiele wad. Ostatnia debata, czy kierunek tej debaty był kierunkiem wskazującym, że najważniejszą sprawą w spektrum tej ustawy są sześciolatki i obowiązek przedszkolny. Oczywiście są to wszystko sprawy ważne, natomiast poza tymi kwestiami dotyczącymi sześciolatków wiemy już o tym, że szkoły są po prostu na przyjęcie tych sześciolatków nieprzygotowane, a rząd zabrał pieniądze na przygotowanie szkół dla tego obowiązku sześciolatków. Poza kwestią dotyczącą pięciolatków, bo tam jest taki zapis, który z jednej strony daje rodzicowi prawo do zapisania dziecka do przedszkola, ale samorządowi terytorialnemu narzuca obowiązek przyjęcia tego dziecka w przedszkolu. Biorąc pod uwagę to, że w tej chwili około sześćset samorządów nie ma po prostu bazy przedszkolnej, nie ma obiektów przedszkolnych jako takich, no rodzi to znak zapytania. No, skoro mają obowiązek, a nie mają gdzie, to i nie mają pieniędzy na to, bo rząd na to pieniędzy nie daje żadnych, w związku z tym jak to będzie realizowane? Czy to nie narazi tychże właśnie samorządów na ewentualność pozwów ze strony rodziców, którzy z takiego prawa pewno będą chcieli skorzystać? W związku z tym to jest kłopot. Inna kwestia, która Nie znalazła w ogóle uznania ze strony rządu, była pomijana w trakcie debat sejmowych na podkomisjach i tak samo jest dzisiaj w trakcie wystąpienia pani minister Hall. To jest kwestia dowozu, dowozu dzieci do przedszkoli. W ustawie jest zapisane, że samorządy, w których dzieci mają powyżej trzech kilometrów do obiektu przedszkolnego, zobowiązane są zorganizować tym dzieciom dowóz do obiektów przedszkolnych. W związku z tym rodzi się pytanie, no w jaki sposób, z jakich środków, skoro tych środków samorządy otrzymywać nie będą. A co w momencie, kiedy na terenie danej gminy po prostu tego przedszkola nie ma, tak jak już wcześniej mówiłem? Czy dziecko będzie dowożone do przedszkola w sąsiedniej gminie? A co, jeżeli w tej sąsiedniej gminie, zwłaszcza na obszarze Polski Wschodniej, takiego przedszkola nie ma? Gdzie wówczas będzie dowożone? A więc pytań i wątpliwości ogromna ilość w tym jedynym spektrum dotyczącym sześciolatków, dotyczącym pięciolatków. No ale mamy też problem y, nie mniej ważny, który jest pomijany w tej debacie. Ona jest specjalnie ukierunkowana tylko właśnie w, y, na sześcio- i pięciolatki. Natomiast mamy tutaj ewentualność, wielkie zagrożenie, no nie chciałbym powiedzieć masowymi, oby tak nie było, ale bardzo licznymi zwolnieniami nauczycieli. Otóż zagrożenie to jest spowodowane dwoma głównymi kwestiami, dwoma głównymi zapisami tej ustawy. Po pierwsze, yy, likwidacja szkół, likwidacja w zapisie, w którym kurator nie ma prawa weta co do yy, ewentualnej uchwały Rady Gminy dotyczącej likwidacji danej szkoły, a więc jest to taka wskazówka, ułatwienie dla samorządów, które już zapowiadają masowe likwidacje po podjęciu uchwał przez odpowiednie organy stanowiące danych gmin. I z drugiej strony mamy zapis mówiący o możliwości przekazywania szkół w ręce osób fizycznych lub prawnych, czyli tej prywatyzacji, o której, na którą myśmy zwracali uwagę. Teraz na jedno chciałbym zwrócić uwagę, o czym, co umknęło jakoś debacie publicznej. Otóż z jednej strony ta właśnie nieograniczona likwidacja, którą zapowiadają masowo samorządy terytorialne, a z drugiej strony prywatyzacja, czyli przekazywanie szkół w y, ręce osób fizycznych, co prawda szkół liczących do siedemdziesięciu uczniów, ale przecież wszyscy mamy świadomość tego, że samorząd doskonale sobie poradzi ze zmianami organizacyjnymi takich szkół w ten sposób, ażeby z liczniejszej szkoły jednej zrobić dwie szkoły liczące właśnie do siedemdziesięciu, do siedemdziesięciu uczniów. To jest tylko i wyłącznie kwestia dodatkowego bałaganu na terenie gminy.
Ale kumulacja tych wielkich, tych dwóch zdarzeń, czyli z jednej strony likwidacji, z drugiej strony prywatyzacji, może doprowadzić do takiej sytuacji, że nauczyciele już w listopadzie, grudniu będą masowo pozbawieni miejsca zatrudnienia. Z prostej przyczyny. W przypadku likwidacji to jest zrozumiałe, stracą swoje miejsca pracy. Natomiast w przypadku prywatyzacji tracą podległość pod kartę nauczyciela. Wychodzą po prostu spod karty nauczyciela, przechodząc pod umowy ym, zgodne z kodeksem pracy. W związku z tym wówczas nie obowiązuje ich osiemnastogodzinne pensum, ale czterdziestogodzinne pensum. I wiadomo, że to czterdziestogodzinne pensum będzie powodowało, że na przykład z dwóch polonistów zabraknie miejsca dla jednego, delikatnie licząc. W związku z tym kumulacja jednego i drugiego zdarzenia zapisanego w tym projekcie ustawy doprowadzi do skutków masowych zwolnień nauczycieli. No, zapowiadam z trwogą, prawdopodobnie jeszcze w tym roku, najpóźniej w początkach dwa tysiące dziesiątego roku. Ta ustawa jest po prostu jednym wielkim zagrożeniem, jest ustawą, która rozwiązania pewne narzuca, która od samego początku budziła sprzeciw zarówno związków zawodowych, jak i środowiska rodziców. No nie mieliśmy takiej, tego typu sytuacji w naszym kraju, ażeby spontanicznie utworzony ruch rodziców dzieci sześcioletnich, akcja Ratuj Maluchy, tak uparcie, z taką determinacją protestowała przeciwko wprowadzeniu tych właśnie szkodliwych zdań, tych szkodliwych zmian, przepraszam. No i na koniec. W dniu dzisiejszym mamy taki dzień, w którym oprócz ustawy oświatowej, debaty nad wetem prezydenckim, będziemy po raz kolejny rozważać na Komisji Edukacji kwestię świadczeń kompensacyjnych dla nauczycieli. Trudno mi jest się, naprawdę trudno, mam wiele dobrej woli, ale trudno mi jest się oprzeć wrażeniu, że poparcie dla odrzucenia weta prezydenckiego ze strony S L D, a w konsekwencji Związku Nauczycielstwa Polskiego, jest próbą takiej polityki transakcyjnej. Przypomnę choćby losy ustawy kompensacyjnej, czyli tych świadczeń kompensacyjnych dla nauczycieli, przy debacie nad odrzuceniem weta prezydenckiego do ustawy o emeryturach pomostowych dla nauczycieli. Dla nikogo nie było tajemnicą, zresztą yy, wszyscy to komentowali w sposób oczywisty, że wówczas zdejmowanie z porządku obrad komisji właśnie dyskusji na temat świadczeń kompensacyjnych do końca, do piątku właściwie miesiąc temu nie było wiadomo, czy stanią te oświadczenia kompensacyjne, czy nie.
Nie było tajemnicą, że świadczenia kompensacyjne miały być wynagrodzeniem swego rodzaju, czy rekompensatą dla S L D za odpowiednie głosowanie przy odrzuceniu weta prezydenckiego do ustawy o emeryturach pomostowych. Proszę sobie wyobrazić, że w dniu dzisiejszym, kiedy jutro czy pojutrze będzie głosowane odrzucanie, odrzucenie bądź przyjęcie weta prezydenckiego, mamy do czynienia z czym? No również z świadczeniami kompensacyjnymi. Dzisiaj będziemy na temat świadczeń kompensacyjnych dyskutować. Trudno też oprzeć się wrażeniu, że jest to takie pakietowe troszeczkę prawdopodobnie potraktowanie sprawy, bo wiadomo, że wszystkich nas czeka debata nad ewentualną ustawą medialną. W związku z tym, w związku z tym no, takie, takie wrażenia, takie jakieś domysły w tym względzie pozostają i one gdzieś tam funkcjonują. Mówi się o tym na korytarzach sejmowych, oczywiście nikt tego oficjalnie nie, nie powie, ale jednak wrażenie pozostaje wrażeniem.